No cześć. Dzisiaj będzie nietypowy film, bo ze względu na zbliżający się Halloween chciałbym polecić wam kilka tytułów, które jako memiarze i ludzie internetu możecie obejrzeć. Może tego o mnie nie wiecie, ale bardzo lubię horrory. Trochę mniej mi leżą te o opętaniach, takie jak Obecność, chociaż to też są spoko, ale jednak mój ulubiony typ takiego filmu to jak ekipa Oskarków i Julek jedzie do domku w lesie, a potem jakiś psychol czy innych demon ich po kolei eliminuje. Ale nie będziemy tu mówić o moich ulubionych horrorach, a o horrorach, które skojarzone są ze światem internetu, memów, creepypast i tak dalej. Chciałbym pokrótce każdy z nich opisać, może w ten sposób podsunę wam pomysł, co tam możecie sobie obejrzeć w Halloween, zajadając się popcornem. I z racji, że mówimy tu o filmach, to nie będę przytaczać serialu Channel Zero ani pojedynczych odcinków Black Mirror. W tych krótkich opisach postaram się także nie zdradzać fabuły, aby nie psuć wam przyjemności z oglądania. Listę zaczniemy od filmu Cam z roku dwa tysiące osiemnastego. Opowiada on historię Alice, która trudni się zawodem żetoniary i zarabia na chleb, robiąc pokazy na kamerkach pod nickiem Lola Podłoga Lola. Jest bardzo ambitna i jej celem jest wspinanie się w rankingu najpopularniejszych streamerek na stronie z rozbieranymi transmisjami. Jednak pewnego dnia, chcąc zalogować się na swoje konto, odkrywa, że zostało ono w niewyjaśniony sposób przejęte. I to tyle, co mogę powiedzieć. Według mnie jest to serio bardzo fajny film, w ciekawy sposób pokazuje też życie takiej żetoniary od drugiej strony, ale nie gloryfikuje takiego stylu życia, jak moglibyśmy się spodziewać po produkcji Netflixowej. Film jest dosyć creepy i ogląda się go naprawdę przyjemnie. Nie ma tu przesadnie brutalnych scen czy jumpscarów, ale sam klimat jest interesujący i fajnie przedstawiony. W drugiej propozycji wrzucę trzy filmy jednocześnie, bo są one do siebie zbliżone tematyką. Są to The Den, czyli z polskiego Legowisko, wydany w roku dwa tysiące trzynastym, Cybernatural z roku dwa tysiące czternastego oraz Unfriended Dark Web z roku dwa tysiące osiemnastego. Mówię, że są zbliżone tematyką, bo niemalże całą fabułę w tych filmach obserwujemy jako nagranie ekranu w komputerze. Bardzo mi się spodobał taki sposób przedstawienia historii jako coś nowatorskiego. Mówię tu niemalże, bo w The Den kamera przełącza się między nagraniem z GoPro, monitoringów czy telefonów, za to w kolejnych dwóch filmach obserwujemy tylko nagrania z ekranu. Bardzo lubię horrory z cyklu found footage, a obecne czasy pozwoliły na jeszcze większą zabawę taką formą. Nie będę nawet zaczynać opisywania fabuły w tych filmach, bo w sumie co bym nie powiedział, to popsuje zabawę. Po prostu jest ekipa, co gada na Skype'ie na kamerkach i dzieją się różne niestworzone rzeczy. Wśród tych wszystkich filmów jako pierwszy widziałem ten najnowszy Dark Web i według mnie jest on najlepiej nakręcony i najbardziej wciągał i przy tym też faktycznie można się trochę przestraszyć, dlatego jak zainteresował Cię ten klimat, to polecam Ci przede wszystkim właśnie ten film.
Kolejny film, który powstał na podstawie słynnego mema, to Slender z roku dwa tysiące osiemnastego. Czym, czy też kim jest Slender, chyba nie muszę mówić. Creepypasta z dwa tysiące dziewiątego roku doprowadziła do stworzenia prostych gier, które podbiły internet w roku dwa tysiące dwunastym. Historyjka o tajemniczej, wysokiej postaci w garniturze, która porywa dzieci, aż prosiła się o film, który w końcu otrzymaliśmy, jednak sami odbiorcy nie byli za to specjalnie wdzięczni. Slender otrzymał Złotą Malinę, no i trzeba przyznać, że nie jest to najwybitniejszy film, ale w kategorii lightowy horror dla nastolatków to według mnie całkiem spoko się sprawdza, a podane tutaj rozbudowania czy lekkie wyjaśnienia historii o Slenderze, które dotychczas znaliśmy tylko z gier, są według mnie w porządku. Mogę polecić Slendera, o ile oczywiście podejdziecie do tego filmu z odpowiednim dystansem, bez nastawiania się na wybitne kino. Podobnie sytuacja ma się z filmem Grimcutty z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, który, gdy się ogląda, to aż wprost chce się dowiedzieć, na podstawie jakiej creepypasty twórcy to stworzyli. Historia opowiada o rodzeństwie, które nagle odkrywa, że internetowy mem wydostał się z internetu i teraz robi zadymę w rzeczywistości, ale co, jak i dlaczego, to musicie się dowiedzieć, odpalając Grimcutty. Generalnie jest to taka mieszanka creepypasty o Momo, o którą zesrali się niektórzy w roku dwa tysiące dziewiętnastym, jak i trochę smile kropka J P G. Podobnie jak Slender, to tutaj również krytycy uznali, że film jest gówniany. Ja nie będę aż tak krytyczny. Ciężko mi powiedzieć, czy bardziej podobał mi się Slender czy Grimcutty, chociaż skłaniałbym się ku temu pierwszemu. Oglądałem Grimcutty'ego jakieś dwa lata temu i nie miałem ochoty w połowie go wyłączyć, więc nie był aż tak zły. Nie był też dobry, można powiedzieć, że był średni. Kolejny film to Like, Share, Follow z roku dwa tysiące siedemnastego, który opowiada o youtuberze Garecie, który pnie się po szczeblach kariery influencerskiej. Film ten opowiada o typowym życiu youtubera, czyli o tym, jak wśród setek fanek zjawia się wariatka, która rozpoczyna stalking i chęć zbliżenia się do swojego idola za wszelką cenę. Przyznam, że ja bardzo identyfikuję się z tym filmem. Jak jadę przez Szczecin swoim Seicento, to ilość staników, jakie fanki mi wpychają za wycieraczki, mnie wprost przeraża. I w ogóle ta stalkerka z filmu przypomina mi trochę słynnego mema, czyli Overly Attached Girlfriend. A tak serio, to film do obejrzenia na jeden raz i do zapomnienia. Naturalnie twórcy starają się wmówić, że jest jakiś przekaz tego filmu, żeby uważać na ekshibicjonizm w sieci, bo może trafić się wariatka, która będzie chciała, że albo się z nią spotkamy, albo posmakujemy nożu. Wybór należy do nas. Teraz pora na coś mocno mainstreamowego, bo Five Nights at Freddy's z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli ekranizacja horrorowej minigry z roku dwa tysiące czternastego, która była hitem na YouTube i każdy let's player, który chciał, żeby dzieciarnia oglądała jego filmy, wrzucał swoje przygody z grania w to. Budżet filmu wyniósł aż dwadzieścia milionów dolców, aktorzy nie byli amatorami, więc w przeciwieństwie do większości filmów na tej liście nie jest to jakaś taniocha.
Film opowiada losy chłopa z Igrzysk Śmierci, co zatrudnia się jako ochroniarz w starej knajpie z animatronicznymi zabawkami i chyba każdy, kto grał w grę, domyśla się, o co chodzi. Generalnie Pięć koszmarnych nocy, bo tak brzmi polski tytuł, to bardzo lightowy horror, biorąc pod uwagę, że jednak główni odbiorcy są nieco młodsi, to nie doświadczymy tu jakiegoś hardkoru, ale za co muszę pochwalić twórców, to faktycznie roboty tutaj to nie żadne C G I, a zostały zbudowane naprawdę i animatronika Freddy'ego Fazbeara oraz jego kumpli serio wygląda świetnie. Gorzej trochę z warstwą fabularną, bo serio aż się uśmiechnąłem, że faktycznie scenariusz pod koniec wyglądał i rozwiązał się w taki banalny sposób. Ale tak czy siak, oglądało się to całkiem przyjemnie, a że film zarobił kupę siana, to produkowana jest już kolejna część. Teraz cofamy się do czasów pandemii i mamy film Horror bez tytułu, czy też Untitled Horror Movie. Jest to film wykonany w podobnej technice jak wspominana trylogia Dark Web, choć poza nagraniem ekranu i spotkań na Zoomie pojawia się jeszcze trochę ujęć z ręki. W tym filmie mamy ekipę aktorów, którym anulują produkcję serialu, w którym występują, więc postanawiają oni sami nakręcić horror w stylu found footage, gdzie każdy z nich musi sam wszystko nakręcić po swojej stronie. No ale przypadkiem przyzywają demona, który zaczyna siać opętanie. Film to taki jednocześnie horror i komedia, ale tu również ciekawa była produkcja, ponieważ film faktycznie kręcony był podczas pandemii i każdy z aktorów w nim występujących musiał sam przygotować się do nagrań, czyli zrobić scenografię, make-up i tak dalej. Horror bez tytułu to raczej ten film, który oglądasz i zapominasz, ale polecić i tak mogę. Kolejna propozycja to bardziej thriller niż horror, czyli Nieuchwytny z roku dwa tysiące ósmego. Film ten po raz kolejny przedstawia straszny świat dark webu, gdzie agentka F B I musi zmierzyć się z psychopatą, co robi streamki, na których giną ludzie. Generalnie ja nie jestem ekspertem od sieci komputerowych, czy w ogóle komputerowiec ze mnie żaden, ale momentami ja już uśmiechałem się z nagromadzenia głupot i niemożliwości, które są tutaj ukazywane. Przyznam też, że fajnie ogląda się taki film o internecie sprzed kilkunastu lat, gdzie możliwości tego, co robią ci straszliwi hakerzy, momentami aż wykraczają poza jakiekolwiek granice zdrowego rozsądku. Film można raczej obejrzeć na zasadzie guilty pleasure, jak to chłop w dwa tysiące ósmym roku stawiał stronki ze streamami, których nie wywalało nawet to, że wchodziło tam po kilkanaście milionów ludzi. A teraz film, który serio może być guilty pleasure niejednego fana kiczowatych horrorów. Jest to Stay Alive z roku dwa tysiące szóstego, gdzie mamy ekipę znajomych, która odkrywa grę komputerową, gdzie jak padniesz w tej grze, to tak samo skończysz w życiu realnym. Przyznam, że bardzo ciekawy pomysł na stworzenie gry, która jest życiem. Zamysł filmu i kto zabija i w ogóle czemu to robi jest dosyć durny. Bohaterowie są tak na siłę stereotypowi i płascy, żeby łatwo można było ich odróżnić, że aż można się z tej głupoty uśmiać. Mamy tu na przykład Malcolma ze zwariowanego świata Malcolma jako jakiegoś dziwnego schizowego nerda. No po prostu bardzo mocna pozycja niszowego kina klasy B. Sama gierka przedstawiona na tym filmie w sumie też wygląda całkiem okej, Chociaż chyba twórcy sami się pogubili, czy ma być to survival horror jak Silent Hill, czy jakaś strzelanka typu Painkiller. W każdym razie serio polecam. I ostatnią propozycją będzie tutaj film Łańcuszek, czy też Łańcuszek Śmierci z roku dwa tysiące dziewiątego.
We all love this chamber. No they threaten
Film z całej tej listy chyba najgorszy, chociaż sam pomysł na przeciętny slasher był całkiem udany. Na pewno znasz internetowe łańcuszki, które, zwłaszcza te kilkanaście lat temu, królowały w internecie, znajdowały się w spamie na mailu, na gadu-gadu, w komentarzach na YouTube czy na wrzucie i polegały na tym, że trzeba było samemu spamować tym dalej, żeby przydarzyło się nam szczęście lub wręcz przeciwnie, łańcuszek każe nam się skopiować w dziesięciu miejscach, inaczej w ciągu dwóch godzin umrze nam babcia. Film ten wychodzi z założenia, a co jeśli taki kretyński internetowy łańcuszek okaże się być prawdą? No i naturalnie mamy ekipę nastolatków, gdzie jeden jest głupszy od drugiego i którzy mają wysyłać dalej internetowy łańcuszek, inaczej skończą źle. Nie mam zwyczaju wyłączać filmów nawet jak są złe, więc ten też obejrzałem do końca, ale zdecydowanie nie polecam. Takie trochę oszukać przeznaczenie po roku na Podlasiu. Szkoda, bo pomysł był całkiem spoko. I to tyle jakże tych ambitnych pozycji. Dajcie znać w komentarzu, który z tych filmów o internecie czy memach jest waszym ulubionym. Przyznam, że z tej listy chyba najlepiej oglądało mi się Dark Web oraz Cam. A być może pominąłem tutaj jakieś dzieło, o którym warto było wspomnieć? Dajcie znać w komentarzu, sam z chęcią spojrzę na to, co wy polecacie. A być może jest jakieś dzieło amatorskie bądź też niszowe z YouTube'a na podstawie creepypasty, które widzieliście i myślicie, które warto obejrzeć? Także o tym napiszcie. Na razie i miłego Halloween.